Małgorzata Parys, dzień dobry, zapraszam na wydarzenia, a dziś między innymi. Pijany rowerzysta ledwo stał na nogach.
Rekordzista niechlubny miał w swoim organizmie blisko dwa promile alkoholu.
Przebudowa się zaczęła, autobusy jeżdżą inaczej.
Albo na przystankach, albo na stronach internetowych P K S u jest rozkład jazdy, wszystkie zmiany są naniesione.
Pijani rowerzyści są równie niebezpieczni na drodze jak pijani kierowcy samochodów. Lubińscy policjanci zatrzymali czterech nietrzeźwych rowerzystów. Niechlubny rekordzista był tak pijany, że ledwo stał na nogach. Dodatkowo mężczyzna miał sądowy zakaz jazdy jednośladami.
Do zatrzymania pijanych rowerzystów doszło na terenie gminy Ścinawa i gminy Rudna. Schemat ich postępowania był taki sam. Mężczyźni najpierw pili, a potem wsiedli na rowery. Trzej cykliści zostali zatrzymani na terenie gminy Ścinawa. To mieszkańcy tej samej gminy.
Rekordzista niechlubny miał w swoim organizmie blisko dwa promile alkoholu. Dodatkowo policjanci u jednego z mężczyzn ustalili, że posiada aktywny zakaz prowadzenia rowerów, a dodatkowo miał w swoim organizmie blisko promil tego trunku.
Czwartego pijanego rowerzystę zatrzymali funkcjonariusze z Rudnej. Mężczyzna miał prawie trzy promile alkoholu w organizmie.
Okazał się nim pięćdziesięciojednoletni mieszkaniec tej gminy. Ten mężczyzna również stwarzał ogromne zagrożenie dla, nie tylko dla siebie, ale również dla innych uczestników drogi, z uwagi na to, że ledwo trzymał się na nogach, a co dopiero mówić o kierowaniu jednośladem.
Za jazdę pod wpływem alkoholu mężczyznom grozi kara aresztu, wysoka grzywna, a nawet zakaz kierowania jednośladami. Policjanci przypominają, że na hulajnodze elektrycznej również nie można jeździć, będąc pod wpływem alkoholu.
Rozpoczęła się przebudowa ulicy Spacerowej w Lubinie. Dziś wiadukt został wyłączony z ruchu. Kierowców czeka więc prawdziwa rewolucja drogowa. Z utrudnieniami muszą się liczyć również pasażerowie komunikacji powiatowej. Część tras autobusów została zmieniona.
Przebudowa ulicy Spacerowej to inwestycja, która znacząco zmieni układ komunikacyjny w Lubinie. Remont ma potrwać trzynaście miesięcy. Dla kierowców wyznaczono objazdy tak, by ruch odbywał się płynnie. Z utrudnieniami muszą również liczyć się pasażerowie komunikacji powiatowej. Zmodyfikowane zostały trasy autobusów, a niektóre przystanki przeniesione.
Konkretnie linii osiem i linii numer sto, które dotychczas przejeżdżały przez wiadukt. Będzie objazd dla obu tych autobusów, który będzie przebiegał ulicą Kościuszki, Paderewskiego przez Małomicę w stronę Działek, później według rozkładu.
Przystanki na linii osiem i sto przy ulicy Spacerowej jeden i dwa na żądanie zostają przeniesione koło sklepu na terenie Działek. Warto podkreślić, że linia osiem kursuje tylko do końca września. Informacje dotyczące zmian kursowania autobusów są dostępne dla mieszkańców w kilku miejscach.
Albo na przystankach, albo na stronach internetowych P K S u jest rozkład jazdy, wszystkie zmiany są naniesione.
Na stronie w w w kropka powiat lubin kropka p l również jest taka informacja i za każdym razem, kiedy będziemy wprowadzać jakieś zmiany, z automatu będziemy informować mieszkańców.
Przypomnijmy, że zamiast wiaduktu nad ulicą Zielonogórską powstanie turbinowe rondo ze ścieżką rowerową i aktywnymi przejściami dla pieszych.
Wystarczy dłużej pracować, żeby nie zapłacić podatku dochodowego. Seniorzy, którzy osiągnęli wiek emerytalny, ale nie zrezygnowali z pracy, mogą skorzystać z ulgi dla pracujących seniorów, zwanej popularnie P I T zero. Warunek jest jeden. Jaki? O tym w naszym materiale.
Dzięki uldze senior zyskuje możliwość zaoszczędzenia na podatku. Przysługuje ona tym, którzy po osiągnięciu wieku emerytalnego nadal pracują. Warunek jest jeden, trzeba zrezygnować z pobierania świadczeń z zusu.
W momencie osiągnięcia wieku emerytalnego do, mogą skorzystać z ulgi, która, która nazywa się P I T zero, czyli nie odprowadzać podatku dochodowego do tej magicznej kwoty osiemdziesięciu pięciu tysięcy, która jest pierwszym progiem dochodowym, plus trzydziestu tysięcy zwolnionych z podatku, czyli jest to ponad sto tysięcy złotych.
Przypomnijmy, że kobiety osiągają wiek emerytalny w wieku sześćdziesięciu, a mężczyźni sześćdziesięciu pięciu lat. Aby korzystać z ulgi, należy wysłać specjalny wniosek do pracodawcy.
Te osoby, które już przeszły na emeryturę, zaczęły brać z zusu pieniądze, ale zrezygnują, czyli decyduje się, że od sierpnia nie będę pobierał emerytury, będę dalej pracować, będę podlegać ubezpieczeniom społecznym, wtedy także dostaję możliwość skorzystania z tej ulgi, tego magicznego P I T zero.
Ulga P I T zero dla seniorów przysługuje osobom zatrudnionym na podstawie umowy o pracę, wykonującym umowę zlecenia lub prowadzącym działalność gospodarczą. Ulga ma być zachętą dla pracowników, aby jak najdłużej pozostawali na rynku pracy.
Będzie zbudowana między innymi z kory, szyszek czy drewna. Stworzona jest głównie z myślą o najmłodszych. Budowa ścieżki sensorycznej, zwanej także ścieżką bosych stóp, na ostatniej prostej. Otwarcie w najbliższy weekend w lubińskim zoo.
Ścieżka sensoryczna jest stworzona z myślą o dzieciach, jednak korzystać z niej będą mogli wszyscy chętni.
Zdecydowaliśmy się na realizację w tym roku. Szczegóły zaplanował jeden z pracowników i tutaj szczegóły projektowe i też kolejne etapy wykonania. Wykonaniem też zajęli się nasi pracownicy. Ścieżka ma około stu sześćdziesięciu metrów, składa się z dziesięciometrowych odcinków o zróżnicowanych powierzchniach.
Ścieżka będzie więc wyłożona na przykład kostką granitową, żwirem, drewnem, szyszkami czy korą.
Większość materiałów wykorzystanych do stworzenia tych odcinków pochodzi z odzysku. Drewniane krążki to drzewa, które powalił wiatr na terenie parku. Kora drzew iglastych znajdująca się na jednym z odcinków to kora z tych właśnie krążków drewnianych. Wcześniej przed położeniem zostały okorowane.
Kamienie polne, no apelowaliśmy wiele razy na naszym Facebooku i w lokalnych mediach o to, że jeśli ktoś ma kamienie, to chętnie je przyjmiemy i takie też kamienie do nas trafiły. Cegła także rozbiórkowa z odzysku.
Otwarcie ścieżki odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie piętnastej podczas pierwszego dnia Nocy Dinozaurów. Przy okazji zaprezentowane zostaną nowe figury, które wzbogacą szlak zwierząt wymarłych i postawione zostaną w pobliżu ścieżki bosych stóp.
I tą informacją kończymy wydarzenia. Dziękuję za uwagę i już za chwilę zapraszam na informacje sportowe. Do zobaczenia.